Dzień dobry wszystkim. Wczoraj omawialiśmy technikę Abjumuk Chirugi. Dzisiaj postaramy się omówić blok niski, Bakatpalmok Najunde Makgi i Sonkal Najunde Makgi. Blok niski, Bakatpalmok Makgi jest nauczany jako druga technika osoby, które rozpoczynają treningi taekwondo. Jest to blok wykonywany przed ramieniem. Palmok przedramię, Bakatpalmok. Jest to część przedramienia od nadgarstka około 10 cm w stronę łokcia, od strony palca małego. To jest tą część przedramienia nazywamy Bakatpalmok. Sonkal to jest krawędź dłoni. Blok Bakatpalmok Najunde Makgi. Przedramię od prostego ugięte 25 stopni. Przy blokowaniu powierzchnią sonkal, czyli krawędzią dłoni, 15 stopni. 15 stopni, 25 stopni. 15 bardziej wyprostowana, 25 bardziej ugięta. Powierzchnią Bakatpalmok blokujemy górną część podudzia. Górną część podudzia. Powierzchnią sonkal blokujemy boczną część podudzia. I właśnie od tego, jaką powierzchnię blokujemy, zależy, jaką powierzchnią wykonujemy ten blok. Czyli tutaj mamy pierwszą zasadę generała Choia, że każdy ruch ma swój cel, sposób wykonania i metodykę nauczania. I teraz przechodzimy do metodyki nauczania bloku Bakatpalmok Najunde Makgi, Sonkal Najunde Makgi. Ja, jak nauczam to w grupach dziecięcych, to zawsze zaczynamy od wycierania ręki. Tak jakbyśmy ścierali kurze z ręki tutaj wyprostowanej, drugą ręką ścieramy te kurze. I dzieci w ten sposób wycierają kurze. Druga ręka wyciera kurze, ścieramy do dołu kurze. Jak już te ręce napracują się, ścierają kurze, to wówczas jedna ręka wyciera kurz, a tą drugą rękę ściągamy do pasa. Jedna ręka wyciera kurz, drugą rękę ściągamy do pasa. I w ten sposób nauczamy niskiego bloku dzieci. Wyciera kurze, drugą rękę ściągam do pasa, wyciera kurze, drugą pięść do pasa i w ten sposób. Jak już dzieci załapią ten ruch, że z góry do dołu, nie spod spodu, tylko z góry wycierają, to zaczynam nauczać w inny sposób. Musimy wyobrazić sobie, że mamy zegarki i wówczas składamy rękę zegarkiem do siebie. Jakbyśmy na dwóch rękach mieli zegarki. Możemy też na górnej części przedramienia zrobić sobie krzyżyki. Krzyżyki jakimś flamastrem zmywalnym. Także jak dzieci uczymy, to mówimy, że krzyżyk do krzyżyka.
Jeżeli na górnej części mamy krzyżyki, krzyżyk do krzyżyka. I wtedy wykonujemy blok. Krzyżyk do krzyżyka, wykonujemy blok. Nie rysujemy krzyżyków na pięściach, na grzbiecie pięści, tylko na przedramieniu. Wtedy krzyżyk do krzyżyka, żeby mocniej dzieci skrzyżowały te ręce. Krzyżyk do krzyżyka. Te krzyżyki możemy także później wykorzystać przy nauczaniu bloku Anpalmok Makgi, gdzie mówimy, że krzyżyk pod krzyżykiem. Krzyżyk pod krzyżykiem i blok Anpalmok Makgi. Ale przechodzimy do Najunde Makgi. Krzyżyk do krzyżyka. Jak już dzieci obracają ręce, górną rękę, to krzyżyk do krzyżyka i wykonują blok do dołu. Krzyżyk do krzyżyka, blok do dołu. Musimy pamiętać cały czas, która powierzchnia blokuje, która wykonuje ruch. Krawędź w stronę blokowanej techniki. Krzyżyk do krzyżyka i do dołu. Krzyżyk do krzyżyka i do dołu. I to jest ważne, żeby te ręce były we właściwy sposób składane. Gdy już mamy to opanowane, przy dalszym nauczaniu niskiego bloku przechodzimy do następnego elementu, czyli do robienia tego złożenia i krzyżowania rąk. Jedna z zasad generała Choia mówi, że każdy ruch poprzedza, każdą technikę poprzedza ruch wsteczny, czyli tak zwany zamach. Ręka, która wykonuje blok, w tym momencie występująca na górze, wykonuje zamach. Zamach, czyli ruch wsteczny. Ruch wsteczny i do bloku. Ruch wsteczny i do bloku. Ale ten ruch wsteczny wykonuje nie tylko ręka, która blokuje, ale także ręka, która wspomaga ją, ręka druga. Ona wysuwa się do przodu. Tak jak przy chirugi. Wysuwa się do przodu ręka wspomagająca i chirugi wykonujemy. Tak samo tutaj. Ręka wysuwa się do przodu, ruch wsteczny. Ręka blokująca też robi zamach, ruch wsteczny. Dwie ręce wykonują ruch. One przemieszczają się względem siebie. Ruch wsteczny, blok. Ruch wsteczny, blok. Ruch wsteczny, zamach, blok. Następna z zasad generała Choia mówi, że ruch raz rozpoczęty nie jest zatrzymany aż do końca. Czyli jak robimy ruch wsteczny, ręce spowalniają i wykonują blok. Nie możemy zatrzymać i wykonać teraz blok. Zatrzymanie ruchu jest błędnym wykonaniem techniki taekwondo, czyli ruch wsteczny. Jak nauczam dzieci tego ruchu wstecznego, to zawsze mówię, że te ręce wykonują piłowanie. Nie tylko jedna ręka piłuje, ta, która wykonuje blok. Nie tylko druga. Obie ręce wykonują ruch piłowania. Ruch wsteczny, blok. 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 Powierzchnia Sonkal Najunde Makgi. Ruch wsteczny, blok. I błędy, które występują przy tym ruchu, przy składaniu do Bakatpalmok czy Sonkal Najunde Makgi. To jest po pierwsze składanie samych nadgarstków i ruch wsteczny, który wykonujemy tylko poprzez przesunięcie złożonych rąk i niektórzy tak wykonują technikę.
Drugim błędem dużym jest wykonywanie tylko jedną ręką. Ruchu wstecznego jedną ręką. Ruchu wstecznego jedną ręką. To jest też duży błąd. Pamiętamy, dwie ręce wykonują ruch wsteczny. I teraz przejdę do wykonania tego bloku w pozycji Gunum Sogi. W pozycji Gunum Sogi. Także polecam wykonywanie z krokiem do tyłu, za krokiem. Przygotowanie, rozluźnienie, ruch wsteczny, Bakatpalmok Najunde Makgi. Zamach, Bakatpalmok Najunde Makgi. Gdy wykonujemy ruch wsteczny jedną i drugą ręką jednocześnie, pozbywamy się takiego błędu, który jest także częsty, że jak jedną ręką się robi ruch wsteczny, to przesuwają nasze barki w tamtą stronę. Obracamy ramiona za mocno. Robimy za dużą rotację, ustawiamy się bokiem do kierunku wykonywania techniki i blok zamiast wykonywać do boku, do dołu, wykonywany jest z tyłu do przodu. Wykonywany jest za mocny zamach, bokiem ustawienie i z tyłu do przodu. Za mocny zamach i z tyłu do przodu. Jeżeli tą drugą rękę będę wysuwał w zamachu, ona spowoduje to, że bark zostanie i nie zrobię za dużej rotacji do tyłu. Dwie ręce składam na Junde Maki. Dwie ręce składam na Junde Maki. Rozluźnienie. Rozluźnienie. To jest bardzo ważna rzecz. Następną bardzo ważną rzeczą jest, żeby wszystkie techniki taekwondo wykonywać ruch tułowia w stronę wykonywanej techniki. Czyli zaczynają mięśnie duże ruch, kończą mięśnie małe, krótkie, szybkie. Duże, wolne zaczynają mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, mięśnie uda. Ogólnie obręcz biodrowa zaczyna ten ruch, zaczyna ruch, a kończy technika ręczna. Dobrym ćwiczeniem do doskonalenia Bakatpalmok Najunde Makgi jest w pozycji Gunum Sogi oderwanie przedniej nogi, hop, oderwanie i hop, oderwanie, zamach, hop, oderwanie, hop, oderwanie, hop. Takie ćwiczenie na doskonalenie końcówki i ruchu skrętnego, skrętnego, ruch skrętny w stronę wykonywanej techniki. Niektórzy robią w ten sposób, w drugą stronę odkręcając ciało, to nie ma siły i nie jest to ruch taekwondo. Często wykonują też niektórzy zawodnicy taki błąd, że wykonują przy technikach na przykład An Palmok Maki, Son Kaldebi Maki, Sang Palmok Maki, odkręcenie w drugą stronę. Wszystkie ruchy taekwondo powinny być wykonywane w tą samą stronę, w którą wykonywana jest technika. I to by było na tyle odnośnie bloku Bakatpalmok Najunde Makgi i często występujących błędów. Jeżeli moja prezentacja technik podoba Wam się, to będziemy omawiali po kolei następne techniki taekwondo. Zachęcam do samodzielnego trenowania i doskonalenia technik taekwondo. Wszystkim taekwondo!